Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na siódmego. Marszal mi chrapnął właśnie pod biurkiem. Już nie będę go przesuwać, bo wiecie co, taki ciężki kawał psa po prostu. Wszystkiego dobrego dla tych, którzy urodzili się ósmego sierpnia. Przepraszam, siódmego sierpnia. Na ósmego to będą jutro. siódmego sierpnia. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi. Niech wam się układa, moi drodzy. Spełniajcie swoje marzenia. Robimy karty na siódmego i zaczynamy od pracy. Praca. Co tam przy pracy? Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Rezultat dnia. Wasza rola. Co w zdrowiu? Co wy macie w głowie? Miłość. Wiadomość z góry. I karta z praktycznego tarota. Pozdrawiam wszystkich ogrodników w ogóle. Kto ma ogród, tak się mówi, żyje dłużej. Właśnie sobie uświadomiłam, że znowu muszę moje pomidory ratować. No dobrze, zobaczymy co przy pracy. To samo co, przy, co wczoraj? Nie, no wczoraj nie było. Wczoraj był, wczoraj, na dzisiaj, że tak powiem, karty yy, pokazywały się nieciekawe. Hmm. Może być taka sytuacja, że wy przy pracy widzicie cel, widzicie sens i chcecie iść po ten cel i po ten sens jakby. Hmm. Nie wiem, czy pracujecie w nocy, czy chcecie pracować więcej. Tu się jakiś budzi się jakiś sens, jakiś działań przy pracy jutro u was. <coughs> Może szykuje się jakiś weekend pracy, jakaś nocna zmiana, coś w tym stylu. Bo zdaję sobie sprawę z tego, że dużo z was pracuje naprawdę i w weekendy i tak dalej. No tutaj karty pokazują, że jakby rodzi się jakaś sensowna sytuacja, chcecie tutaj coś, nie wiem, zdobyć, zadziałać przy tej pracy i te karty pokazują, że no naprawdę ma to sens. Być może, żeby coś zdobyć, żeby zarobić więcej, ale wiąże mi się to z jakimiś nieprzespanymi nocami, nie wiem dlaczego. Może nocne zmiany. A może będziecie mieli dosyć intensywnie, już wiecie, że się nie wyśpicie. Co przy domu? Tworzenia jest dosyć dużo. Mogą być sytuacje, jeżeli jesteście, macie partnera, macie partnerkę, to karty mówią, że tutaj będzie działanie. We dwoje będziecie zgodni w jakichś kwestiach podjętych decyzji. Wcześniej mogło nie być na to pieniędzy, teraz będą pieniądze i to jest bardzo dużo działania.
Jeżeli jesteście sami, to też mi te karty pokazują, że mm, albo będziecie szukali kogoś, żeby coś wam ta osoba zrobiła, pomogła. Coś takiego się pokazuje, ale też jest bardzo dużo działania, planowania, tak jakbyście się mieli wziąć za coś. Póki co wam powiem, jest taka mm, pogoda bardzo słaba. Dzisiaj słońce świeciło, ale tylko dosłownie chwilę temu zaszło, już widzę chmury. E, wierzcie mi, że ta pogoda też nas jakby mm, trochę zniewala, bo nie możemy wielu rzeczy zrobić. Poza tym, jak to słońce wychodzi, to od razu dostajemy też jakiegoś takiego powera, co przyjdzie nieoczekiwanie. Bardzo możliwe, że wyjdzie na jaw jakaś tajemnica. Ktoś wam nie powiedział prawdy o jakichś swoich nowych działaniach, nowych początkach. Możecie się jutro dowiedzieć czegoś. Coś wyjdzie na jaw, moim zdaniem. To nie są jakieś trudne, ciężkie tajemnice. To raczej dotyczy, że ktoś wam czegoś nie powiedział albo ta osoba zapomniała wam powiedzieć o jakichś swoich gdzieś tam nowych początkach. To mogą być też sytuacje rodzinne, ale nie pokazuje się, czy to rodzina, czy praca, czy dom. Wyjdzie na jaw jutro jakaś, yy, jakaś taka tajemnica. Ktoś zapomniał coś powiedzieć albo coś w tym stylu. To czymś się dowiecie, moim zdaniem. Jaki rezultat dnia? Ja uważam, że jesteście zadowoleni. To zadowolenie wynika z jakichś pieniędzy tutaj. Nie wiem. Jutro jest siódmy. Może za chwilę jakiś okres wypłat, coś w tym stylu. To jest moim zdaniem, jesteście zadowoleni, bo albo coś wam zwiastuje lepsze, lepszą sytuację w pracy, bo ta karta też pokazuje bardzo dobrą sytuację w pracy, że coś ma sens, ale może być też taka sytuacja jakichś pieniędzy, wiecie? Jutro jesteście spełnieni. Może mieliście za coś zapłacić pięćset złotych, a zapłaciliście trzysta na przykład. To też się tutaj pokazuje, tak? Spełnienie i zadowolenie. Jaka wasza rola? Jeżeli wy dostajecie jakąś propozycję, to waszą rolą jest wziąć tą propozycję bardzo pod uwagę. No, jest taka karta tutaj pokazana szansy. Ja zawsze mówię, że akurat ta karta oznacza, żeby z tego skorzystać. Dobrze by było w to wejść, nawet jeżeli to nie do końca się tak zgadza z wami. Ale te karty mi pokazują, możecie dostać propozycję, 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 jeszcze raz propozycję. Odnośnie, o Boże, leję. Przepraszam, pranie zostawiłam. To tak wszystko przychodzi gwałtownie ostatnio. Pranie zostawiłam. No trudno. No niestety te karty pokazują tutaj, jeżeli coś dotyczy przeszłości w szczególności, ktoś z przeszłości przychodzi, jakąś propozycję wam tutaj daje, to te karty mówią o tym, warto by było bardzo przyjąć tą propozycję.
Też ja nie wysuszę tego prania. Też tak macie pewnie, co? Co w zdrowiu? Te karty mówią, że będzie trzeba wydać na jakiegoś lekarza. Wy o tym wiecie, wy się nad tym zastanawiacie. Być może przyjdzie czas wypłaty teraz jakichś większych pieniędzy i te karty pokazują, że już dzisiaj myślicie o tym, że za chwilę trzeba będzie wydać na lekarza, na coś związanego ze zdrowiem. Może wy chcecie suplementy zakupić, a może po prostu chcecie udać się do lekarza. <coughs> Przepraszam, tylko czekacie na pieniądze. Raczej wizyty lekarskie się tutaj płatne pokazują, czyli może być jakieś umawianie, myślenie o tym, że okej, e, za chwilę mm, umówię się i pójdę, tak, do jakiegoś, nie wiem, czy specjalisty, raczej to jest specjalista moim zdaniem. Co wy macie w głowie? To tak jakbyście myśleli o tym, że w pewnych kwestiach równowaga do waszego życia nie przyjdzie. Jeżeli czekaliście na jakąś równowagę, to stwierdzacie, że to nie przyjdzie bez mojego jakiegoś działania. W ogóle te karty bardzo pokazują, że to tak jakbyście trochę na tej równi pochyłej stali. Hmm. Coś takiego, że dobrze wiecie, że pewne rzeczy też się nie zmienią, póki wy nie zmienicie swojego myślenia. Ale ciężko, bo bardzo bierzecie pod uwagę, moim zdaniem, sytuację materialną. No i tu się nie ma co dziwić, bo każdy z nas zawsze bierze. Natomiast te karty mówią o tym, że w głowie macie być może zakończenie czegoś, być może myślicie sobie, a powinienem, powinnam zacząć inaczej myśleć, postępować. No ale to trochę odbiega od tej równowagi właśnie. A co tu w miłości? Hmm. Macie jakąś osobę na pewno w głowie, albo jesteście z kimś, albo macie tą osobę w głowie. Hmm. Tak jakbyście mieli nadzieję, że to ta osoba przemyśli pewne rzeczy. Ja uważam, że wy widzicie jakieś niedoskonałości przy tej osobie. Wcześniej karty mm, pokazują, że wcześniej jakbyście tego nie widzieli, ale jakaś sytuacja spowodowała, że zaczynacie widzieć jakieś niedoskonałości w całej jakiejś sytuacji swojej miłosnej. Być może czekacie na to, aż jakaś osoba tutaj zadzwoni, napisze, powróci. Albo chcielibyście, żeby ta osoba działała po prostu. No właśnie, spotkania, uczucia. O inaczej na tą osobę patrzycie trochę moim zdaniem. Coś dostrzegacie w niej takiego nietoksycznego, niezłego, ale jakby zaczynacie dostrzegać jakieś trochę takie wady, mm, że ta osoba może my, dużo mieć takiego własnego toku myślenia, takiego całkiem indywidualnego. Jaka wiadomość z góry?
Te karty pokazują bardzo poważne rzeczy. Jeżeli wy macie zamiar e, zająć się jakimiś sytuacjami prawnymi, tak? Hmm. To karty pokazują, że czas na to już. Już czas na to, żeby zająć się być może jakimiś sytuacjami prawnymi. Karty mówią też taka, tak o takiej sytuacji, że jeżeli wybieracie się na jakiś ślub, jakąś uroczystość z księdzem w tle, tak bym powiedziała, to te karty mówią ruszaj. Tam czeka na ciebie coś, czego się nie spodziewasz, raczej miłe rzeczy tu się pokazują, wiecie? Ale jeżeli macie jakieś sprawy, wyroki sądowe, albo macie się za coś wziąć, to te karty mówią ruszaj, ruszaj, działaj, już czas. Karta z praktycznego tarota. Otwórz swoje serce na piękno i magię świata. Można sobie pozwolić na romantyczne marzenia. Ktoś może cię zaskoczyć wyznaniem uczuć. Wędruj po swoim własnym wewnętrznym krajobrazie. Wyśnij sobie dzisiaj mały sen. Powiedz komuś, ile dla ciebie znaczy. Niech twoje serce wskaże ci drogę. Tyle, moi mili, moi drodzy. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.